Witamy Państwa serdecznie dzisiaj na naszym magazynie. Pokażemy, jak rozpakować parasole dwa i pół na dwa i pół metra, trzy na trzy, trzy i pół na trzy i pół i cztery na cztery. Opakowanie musimy dać strzałką do góry w miejscu, gdzie jest zaznaczenie open albo otwórz tutaj. Schylamy ku podłodze, rozcinamy nożem budowlanym karton i będziemy musieli wyciągnąć nasz parasol. Tak jak Państwo widzą na zdjęciu, nasz pracownik otwiera karton i za chwileczkę wyciągnie wszystko, co tam się znajduje. Delikatnie przechylając w kierunku podłogi, nie rozrywając opakowania, trzeba pociągnąć za słup parasola. Parasol jest zapakowany w folię, także musimy delikatnie to wszystko wyciągnąć. Wyciągamy zakrętkę, czyli końcówkę blokującą czaszę parasola i pomalutku pociągając, pociągając za słupek wyciągamy nasz parasol. Zwracam uwagę na to, żeby karton nie popękał i wyciągamy całą naszą konstrukcję. I teraz musimy ściągnąć folię zabezpieczającą nasz parasol, a później, jak ściągniemy tą folię, będziemy musieli nasz parasol zamontować do podstawy, czyli do obciążnika, do którego wcześniej oczywiście jest włożona i zamontowana rura ze stali nierdzewnej. A teraz, tak jak na wideo, bierzemy końcówkę i wkręcamy bez nadmiaru siły. Po prostu delikatnie ją wkręcamy i blokujemy czaszę parasola, niczego nie niszcząc. Konstrukcja jest naprawdę mocna, trwała. Niektóre nasze parasole wytrzymują czternaście piętnaście lat użytkowania. Przy odpowiedniej pielęgnacji i obserwacji parasole służą naprawdę bardzo długo. Tutaj teraz na wideo nasz pracownik pokazuje, jak prawidłowo otworzyć e, czaszę parasola. Wyciąga tkaninę pomiędzy drutów, żeby nam tam nic się nie zawinęło. Wkłada rączki do środka i wyciąga z elementu mocującego zabezpieczenie foliowe. I teraz, pociągając delikatnie za kilka drutów, znajduje sznurek, który rozblokowuje mechanizm bloczkowy. Pociągając do góry, czasza się otwiera. Trzeba czasami sprawdzić miejsce mocowania drutów do tkaniny, żeby wszystko grało, i podnosząc czaszę do góry, musimy ją zablokować, a to się robi bardzo łatwo. Trzeba po prostu element metalowy blokujący, który znajduje się na końcu sznurka, wprowadzić do otworów w konstrukcji, która znajduje się pod tak zwanym rewolwerem, czyli to jest miejsce mocowania drutów dolnych. I tutaj na wideo właśnie teraz pracownik pokazuje ten metalowy element, który nazywamy szplint, i wkłada go do otworu w słupie parasola, czyli ten rewolwer, który Państwo widzą na wideo, już po prostu nie opada w dół i czasza parasola jest zablokowana. No a żeby to wszystko bardziej estetycznie wyglądało, owijamy sznurek po prostu wokół słupa i pięknie to będzie wyglądało. Parasol jest gotowy do użytkowania. Zapraszamy serdecznie na naszą stronę parasole horeka kropka p l.